I taką sprężynkę wystarczy później rozciąć i mamy pojedyncze ogniwo. Tak, to, to jest złoto właśnie y, takie produkcyjne, czyli z blacha z czystego złota. Tak to się właśnie zazwyczaj zaczyna. Ja nigdy nie robię z jakiegoś złomu łańcuchów, coś, tylko właśnie na tym mi zależy, żeby y, był stop bardzo czysty. Robię od takie naj, najcieńsze, najlżejsze, około siedmiu ośmiu gramów. No a mogę zrobić nawet z pół, półkilowy, taki, takie naprawdę konkretne łańcuchy.
Ile takie coś jest warte?
To jest trochę ponad dziewięćdziesiąt gramów złota czternastokaratowego. Teraz w tych cenach około siedemnastu tysięcy. Jeszcze jak nic nie wiedziałem o złotnictwie, no to są druciki tylko splecione, jakieś kamyczki takie. O, wtedy byłem z tego bardzo zadowolony. Teraz to bym na pewno zrobił to inaczej. Czy z tatą, czy z dziadkiem spędzałem czas. Yy, oni też zawsze dużo robili sami. Jeździliśmy na działkę z rodzicami, no tam praktycznie tata sam zbudował cały taki domek. Później jak byłem większy i z braćmi, to też mu pomagaliśmy, czy altankę, nawet basen tam sami zbudowaliśmy taki. I myślę, że to, to właśnie, to zobaczyłem, że wszystko, wszystko można zrobić samemu tak naprawdę. Jak zastanowiłem się, co chcę robić w życiu, takie po maturze, taki czas. Wiedziałem, że coś właśnie związanego z rzemiosłem, coś tworzyć. No i pierwszym takim, co mnie naprowadziło na złotnictwo, jubilerstwo, no to prezent dla mojej dziewczyny. Yy, taki naszyjnik prosty. Wtedy jeszcze nic nie wiedziałem właśnie o jubilerstwie i to chciałem coś takiego zrobić i jakoś to, to mnie tak wprowadziło, powiedzmy. W takim procesie to się bardzo nagrzewa i no, byłoby nie do utrzymania bez, bez rękawic. Teraz właśnie przydałoby się znowu powtórzyć proces wyżarzania i gdybyśmy tak zrobili jeszcze powiedzmy ze trzy razy taki właśnie proces wyżarzania i dalsze walcowanie, no to mielibyśmy taki, taki cienki drucik o kwadratowym przekroju, a teraz właśnie będę z niego robił okrągły, bo wszystkie łańcuchy robię z okrągłego drutu.
Większość złotników, którzy teraz pracują, no to jednak albo rodzina była złotnikami, uczyli się pod okiem mistrza, no to też, też ma na pewno duże plusy. Ale takie, takie bycie samoukiem, to, ten, to ja też właśnie zawsze lubiłem dochodzić samemu do pewnych rzeczy, jak coś zrobić, taki, takie. Też właśnie lubię, lubię takie, takie rzeczy robić, czy meble, coś, to, to, to jest takie zmontowane też z jakichś kawałków profilu akurat jaki miałem, więc tak wygląda dosyć, dosyć oryginalnie, ale no jest solidny kawał po prostu stołu. Potrzebowałem czegoś takiego, więc sobie właśnie wszystko zrobiłem. Na początku robiłem wszystko, pierścionki, obrączki, jakieś oprawiałem kamienie, łańcuchy też wtedy coś próbowałem, no i to przyjemnie się je robi. Ja właśnie lubię takie, to mimo że to lutowanie to może trwać długo, ale jest takie, takie po prostu można wpaść w flow i to, i to robić. Jakieś trzy lata temu to podjąłem właśnie taką decyzję, żeby robić tylko łańcuchy. I długo bardzo dopracowywałem i procesy produkcji, wszystko, żeby one były naprawdę takie na najwyższym poziomie. No i widzę też, że to doceniają inni złotnicy, tacy z doświadczeniem właśnie starsi, coś, którzy zamawiają u mnie łańcuchy, no mówią, że naprawdę, naprawdę to są dobre wyroby i no najwyższej, naj, najlepszej jakości. Potrzebujemy jakiegoś trzpienia, czyli coś, do, wokół czego będziemy to ogniwo zakręcać. Są do tego jakieś specjalne właśnie maszyny, coś, ale taki, taki sposób jest najszybszy.
Rękawiczki.
Takie rękawiczki na pojedyncze palce. Tu tylko wkładam. No one są po to, żeby palców sobie nie pociąć. Dobra. I w ten sposób robimy taką sprężynkę właśnie. I dzięki temu, że, że to jest zaciśnięte i ten trzpień jest równy, no to te ogniwa są naprawdę bardzo równe, pomimo że tak, tak zawinięte. I taką sprężynkę wystarczy później rozciąć i mamy pojedyncze ogniwo. No dużo satysfakcji mi daje to, to też jak mi wychodzą te łańcuchy, jakie, jakie, jakie one są. Już nieraz ludzie mówili, że szukają, chcą zamówić łańcuch, z pół roku szukają takiego naprawdę, naprawdę, naprawdę fajnego, no i że w końcu mnie znaleźli, że to jest dokładnie to, to o czym mówili. Od początku, od odlania, przetopienia po prostu materiału do samego końca jakby ukształtowałem ten wyrób. No i wiem po prostu, że, że ludziom się to podoba i jest różnica, też w trwałości na pewno jest różnica. Te łańcuszki, no niektóre te, te sklepowe, które są właśnie cieńsze, zeszlifowane mocno, one się przecierają i tam po pięciu latach powiedzmy, no to już widać na nich zużycie. A taki, taki solidny łańcuch, on jest też dużo twardszy, z twardszego stopu zrobiony, kiedy ja właśnie mogę Wybrać to, z jakiego materiału jest zrobiony, no bo to złoto, no to jest tam trochę, trochę ponad, zależy od próby, trochę ponad połowa tego, a reszta też ma znaczenie. Jest właśnie dużo twardszy, dużo bardziej odporny na zużycie. No i naprawdę to długie, długie nawet dekady taki łańcuch wytrzyma. Dobra, ten sobie wyjadę. Tak, żeby łańcuch zeszlifować, muszę go najpierw unieruchomić dobrze. To jest tak zwany szelak. To jest coś podobnego do wosku, tylko że jak zastyga, jest twardy. Później po zastygnięciu, kiedy jest twardy, to przytwierdza ten łańcuch mocno do deseczki i wtedy łańcuch się nie rusza i ja mogę go szlifować. I właśnie ten szlif to jest coś, co nadaje taki końcowy wygląd i szczególnie to moim klientom się to podoba właśnie, to jak te łańcuchy wyglądają. To jest bardzo ważny właśnie proces i ważne, żeby go zrobić ładnie, równiutko. Kiedy łańcuch jest unieruchomiony, to właśnie mogę, mogę go mocno, mocnym pilnikiem piłować. Złotnicy, z którymi czy pracuję, czy spotykam właśnie tych, tych starszych gości, takich typowych powiedzmy złotników, to, to też sami się dziwią, że właśnie w tak młodym wieku, no bo też niedużo, niedużo ludzi teraz te, tych młodych wchodzi w ten zawód. To jest taki właśnie, sporo jest tam osób starszych już, już z doświadczeniem, ale nie ma, nie ma ludzi, którzy w to idą i szczególnie w, tą, w te takie tradycyjne złotnictwo i, i tworzenie czegoś ręcznie od podstaw. Mhm. Mój tata właśnie, że zawsze jakby pokazał mi, że wszystko da się samemu zrobić. On to też często, mimo że to nawet nie zawsze taniej wychodziło niż zatrudnić kogoś do jakiegoś czy remontu, czy, czy, czy zrobienia czegoś, no to widziałem, że on, on czerpał z tego i, i był dumny, jak coś tworzył po prostu. No i to tak, tak z czasem myślę, że przeszło na mnie po prostu. No ale na pewno w przyszłości chciałbym, chciałbym to też zrobić właśnie. Dalej się uczyć i jakby no naprawdę i umieć zrobić wszystko, zrobić to dobrze i, i być takim mistrzem, mistrzem powiedzmy złotnictwa. To jest, to jest no, no coś, coś naprawdę super sprawa.